Witam Was ze szczytu Szafranówki, czyli najwyższego miejsca w ośrodku narciarskim Palenica, gdzie dzisiaj będę nagrywał dla Was narciarskiego vloga. Byłem tu latem i wówczas obiecałem sobie, że będę musiał tu wrócić, no i jestem. Także zapraszam Was na mojego vloga z ośrodka narciarskiego Palenica, czyli z Palenicy i Szafranówki. Na sam wpierw jadę wyciągiem krzesełkowym na szczyt Palenicy. Wyciąg krzesełkowy, jeden z pierwszych wyprzęganych wyciągów w Polsce, 2006 rok, firma Doppelmayr, co świadczy, że jest to na pewno solidny wyciąg. Druga kwestia, czyli jak wyglądają tutejsze tereny narciarskie. Tutaj jeździmy na dwóch górach, na Palenicy, która ma trochę ponad 700 metrów, oraz na trochę wyższej Szafranówce. Mamy tutaj do dyspozycji dwie takie długie trasy, czyli Palenicę 1, kolor czerwony, przechodzący nawet w czarny, i Palenicę 2, czyli łatwą, fajną, niebieską, rodzinną trasę. Do tego mamy właśnie od podnóża Szafranówki na sam szczyt tej góry trzy wyciągi orczykowe. Dzisiaj czynny jest niestety tylko jeden wyciąg. Tam mamy dwie trasy niebieskie i jedną trasę czerwoną, która jest nieczynna. Jest to jeden z większych ośrodków narciarskich w Pieninach. Ze względu na to, że dzisiaj w nocy były ogromne opady deszczu, co w tym sezonie wiadomo nie jest niczym dziwnym, trasy mogą być bardzo rozmiękłe.
Po wjeździe na Palenicę pierwsze co to muszę wam pokazać tutejsze widoki. Tam po lewej Trzy Korony, a za mną to co najpiękniej z Pienin właśnie widać, czyli Tatry. Przekrój Tatry słowackie, Tatry polskie. Tam chyba jak spojrzałem, to też widać fragment Jurgowa i Bachledowej na Słowacji. Naprawdę widok piękny, a jeszcze piękniejszy jak się jeździ i go ogląda. W pierwszej kolejności zawitam dzisiaj na Szafranówkę, także teraz zjadę do wyciągów orczykowych i pokażemy sobie, jakie tam przy wyciągach orczykowych na Szafranówce panują warunki. Ale żeby tam dojechać, trzeba tutaj zjechać, o, takie 400-500 metrów w dół takim łącznikiem, który też nie jest w najlepszym stanie, bo tak jak już mówiłem, w całonocnych opadach. Tak jak nie trudno zobaczyć, praktycznie błoto pośniegowe na tym łączniku. Rzeczywiście jest to takie miejsce, które szczerze dość ciężko przygotować, stąd chyba tutaj są najgorsze warunki z tego co wiem w całym ośrodku na Palenicy. No ale pogoda nam w tym roku nie dopisuje, ale dopisuje na tyle. Zobaczcie, no, ja już to mówiłem w letnim vlogu, stąd widoki są po prostu cudowne. Widać dzisiaj Tatry. Wow, tam Trzy Korony, Sokolica. Naprawdę widoki z Palenicy są arcy cudowne.
Ja już dojechałem wyciągiem orczykowym na szczyt Szafranówki. Tutaj na szczyt Szafranówki prowadzą trzy wyciągi orczykowe. Dwa wyciągi orczykowe tutaj po mojej prawej i jeden wyciąg orczykowy po mojej lewej, wzdłuż którego wiedzie trasa niebieska. Jedyna czynna dzisiaj trasa niebieska to jest ta tutaj trasa niebieska pomiędzy dwoma wyciągami. Czynny jest jeden wyciąg orczykowy. Jak ta trasa jest przygotowana? Trasa, jak widać, w coraz gorszym stanie. Niestety pogoda ją niszczy, coraz więcej ziemi wystającej, błoto pośniegowe jest już powiedzmy na <laughs> większości trasy, aczkolwiek nadal trasa jest przejezdna, więc bardzo fajna sprawa. Tam widać, że u góry też panowie z obsługi tą trasę jakby trochę naprawiają, dorzucają śniegu, więc tym bardziej naprawdę fajnie, że przy takiej pogodzie da się tutaj jeździć. Pędzę do Orczyka i następną trasą, którą Wam pokażę, będzie trasa Palenica 2. Po ponownym wjeździe wyciągiem orczykowym zapraszam Was na najdłuższą trasę w ośrodku na Palenicy, bowiem liczącą około 2000 metrów, czyli trasę tak zwaną rodzinną Palenicę 2, trasę niebieską, trasę łatwą, więc trasę idealną dla rodzin. Czy rzeczywiście tak jest? Zapraszam do obejrzenia. A tam za mną, no sami spójrzcie. Naprawdę pięknie widać szczyt wysokiej, wysokie skałki tak zwane, najwyższy szczyt Pienin, około 1000 metrów nad poziomem morza. Trasa Palenica 2, tak zwana rodzinna, jest o niebo lepiej przygotowana niż trasy przy orczykach na Szafranówce. Dlaczego? Z prostego powodu, jest tutaj po prostu więcej śniegu. Pokrywa śnieżna dochodzi nawet do 40 cm. Miejscami jest jej oczywiście mniej i wychodzą kamienie, ale ogólny jej stan, trzeba powiedzieć, że jest znacznie lepszy. Trasa jest naprawdę taka fajna, łatwa, rodzinna, bez większych jakichś przeszkód, uskoków, stromizn. Naprawdę można się tutaj pouczyć i pojeździć całymi rodzinami.
Oprócz, że ta trasa jest rodzinna, no bez wątpienia jest też widokowa. Widok stąd na całą Szczawnicę i nawet sięgający po Beskid Sądecki jest naprawdę przepiękny, więc w ogóle widoki z Palenicy, tak jak pokazywałem wyżej na Tatry, tutaj na Beskid Sądecki, na Szczawnicę, naprawdę są piękne. Tak jak widzicie, trasa jest taka długa, taka serpentyna, raczej o stałym nachyleniu, tak jak już mówiłem, bez większych stromizn. No i jaki jest plus tego, że są takie warunki, jakie są? Ja jestem praktycznie dzisiaj jednym z nielicznych narciarzy na stoku. Pędzę dalej pokazać Wam jeszcze środkową część trasy. Przy dolnej stacji kolei na Palenicę mamy bardzo fajne miejsce, czyli polankę dla dzieci. Taśma o długości no max około 50 metrów. Fajnie, tutaj taka górka do nauki, jakieś tutaj przeszkody slalomowe, naprawdę. Dzieci tutaj w ośrodku na Palenicy mają się gdzie nauczyć pod okiem instruktora.
A na koniec narciarskiej części dzisiejszego vloga zapraszam Was na największe wyzwanie w ośrodku narciarskim na Palenicy, czyli trasę Palenica 1. Trasę czerwoną, ale ja myślę, że nie będzie to przesada, jak powiem, że ona jest miejscami czarna. Ma ona około 1000 metrów długości, a jak ona wygląda, o tym powiemy sobie na trasie. Także zapraszam Was na materiał z trasy Palenica 1. Za mną tutaj kolor czerwony, czyli armatka. No niestety spory minus, nie jest to najnowocześniejsza armatka, najbardziej wydajna. Myślę, że ośrodek na Palenicy naprawdę jeszcze w kwestii naśnieżania musi solidnie odrobić lekcję. Po pierwszym takim niewinnym wypłaszczeniu wjeżdżamy na to, co jest po mojej lewej, czyli naprawdę konkretną ścianę. To nawet nie jest ścianka, to jest po prostu lodowata ściana. Lodowata, gdyż jest to trasa, na której odbywają się Mistrzostwa Polski, odbywają się również treningi polskiej kadry narciarzy alpejskich, stąd trasa jest też specjalnie nastrzykiwana wodą. Inna sprawa, deszcz tą trasę <laughs> nieźle, tak jak już mówiłem, tej nocy podlał wodą, stąd trasa jest naprawdę twarda, zlodowaciała, ale dobrze przygotowana i to myślę, że trzeba jej oddać. Kolejnym dużym plusem tej trasy jest to, że jest ona w całości ogrodzona takimi siatkami, chwytakami, może nie takimi na metalowych stelażach, ale myślę, że wygląda to naprawdę solidnie i bezpiecznie i tutaj duży plus dla stacji narciarskiej na Palenicy. Po tej takiej konkretnej ściance łączymy się z wyciągiem krzesełkowym na Palenicę, a tutaj za mną jest wypłaszczenie.